Bierzesz udział w biegu?
No, zaraz.
To się widzimy. Cześć Iwonka.
Hej.
Ty już gotowa do biegu?
Oczywiście, zwarta, silna i gotowa.
A kim jesteś dzisiaj?
Takie połączenie hardkoru z księżniczką.
Ja nie dam rady, ja będę medale rozdawać, bo mi szkoda siły, ja będę później tańczyć cały czas.
Dasz! A dobra.
Kobieto, ja muszę mieć, wiesz, wigor w moich kopytkach.
Właśnie też już ubierać buty i lecę. A potem od razu do basenu.
No.
Outfit na dzisiejsze poprawiny.
Jesteś już gotowa do biegu, tak?
No właśnie się nie zapisałam, ciągle się waham.
A dlaczego się wahasz?
Oj, bo w zeszłym roku aż kontuzji stopy doznałam, tak walczyłam do końca.
To dzisiaj przejdź to po prostu.
Tak, myślisz?
No, ale buty motocyklowe musisz założyć.
No wiem, wiem, powinnam się przebrać. No.
Nie, przebrać już nie, bo jesteś przepięknie ubrana, ale buty załóż.
Jest dobrze, tak? Dobrze, dziękuję.
Życzę ci pierwszego miejsca w biegu.
Oczywiście na końcu dobiegnę, ale dobiegnę.
Za godzinę biegniemy.
Nie ma problemu.
<laughs> Ale bez moto.
Dobrze.
Ciao!
My we dwójkę biegniemy, bo w grupie siła. Biegniemy od razu. Robisz ślizgi, robisz przekręty.
We party all night and sleeping all day. Then we do it all over again. Having a good time until the sunrise. When we will do this all over again. We live for today. It's gonna be okay. 'Cause I got my friends riding all the way. We live for today, making memories. 'Cause I got my friends riding all the way. We live for today.
We live for today. It's gonna be okay. 'Cause I got my friends riding all the way. We live for today, making memories. And I got my friends riding all the way. We live for today. It's gonna be okay. 'Cause I got my friends riding all the way. We live for today.
Mokro i przyjemnie. Dziękuję, pozdrawiam.
Naprawdę świetnie zorganizowana, bardzo trudna trasa, bardzo trudna. Dziewczyny powiedzą.
No i bardzo spieniona.
Spieniona ta trasa.
Znalazłyśmy, któraś tak szybko biegła, że buty
Buty zgubiła.
To zgubiła. Tak szybko biegłam, że wywaliło mnie z butów.
Strasznie męczące, ale najgorsze to było prześlizgnięcie się po tej płachcie w tej pianie. Super było.
To była moja życiówka. Najlepszy czas ever.
Było cudownie! Taki krótki ten bieg, mógł być na 10 kilometrów.
W przyszłym roku poprosimy o dłuższy, bo my jak im starsze, tym dłużej możemy.
Jesteśmy długodystansowce.
Starsze to lepiej dojrzewamy. Tak.
No jak wino!
Live for today.
Mamy to!